Cześć wszystkim, z tej strony ReDoX, witam was w kolejnym odcinku z gry PC Building Simulator. No, po bardzo długiej przerwie, bo już nie pamiętam kiedy to grałem. Znaczy kiedyś ją grałem. <laughs> Tak. Tylko chyba tego poziomu chyba nigdy nie wbiję dalej. 19, <laughs> 18 poziom cały czas. Tak, co tu mamy? Potrzebuję więcej RAMu, ble ble. Teraz naprawdę potrzebuję więcej pamięci. Może wrzucić kilka kości do mojego komputera, to będzie moje ostatnie ulepszenie sprzętu, zanim zacznę powtórki do egzaminów końcowych. PS, przyjrzałem się tamtemu przepisowi o świeżych... O, dobra. Dobra, daj to. Przyjedzie. Składak. Ocena 3D marka. Nie, 3D marki nie biorę. Pamiętacie ostatni odcinek. Już się nawkurzał. 4 dni, nie. Dupa, lipta, mamy tylko jedno zleconko tylko, ja? Pokaż mi te ramy, co ty tam masz. 16. 74. Bo dwie trzydziestki dwójki. Dobra, niech najpierw przyjdzie, już teraz nie będę robił zakupów na zapas, bo to się potem kończy, że koniec dnia. Ech. Muszę zobaczyć jedną rzecz. Jestem w stanie coś złożyć? Nie, to nie będę w stanie złożyć mojego komputera nowego, który jeszcze na razie stoi się kurzy. A z względu tego, że po prostu płyta główna miała wadę fabryczną i nie czytała RAMu. I przez to poszło na reklamację i czekam, będę sobie czekał, nie wiem jak długo jeszcze. Dobra, co to mamy? No dobra, też wodne widzę. Kraken 73. X73, o, moje chłodzenie. Jeszcze mam RGB, podświetlane całe. I biały zestawik. No dobra, czyli 3200. 3200, czy dokupić? Jeszcze trzy takie same kości.
Sklep. Korsarz, Korsarz 3, 200. Tak, bo nie występuje. Nie występuje 32-gigowy, nie występuje. Raz, dwa, trzy, trzy sztuki. Koszyk. Nie, nie będę płacił na razie. A sprawdźmy maila, bo może coś przyszło fajnego. Pomocy potrzebny serwis do wymiany procesor, dysk. O, no i dobrze, zaakceptuj. Prośba o ulepszenie. O nie, spadaj z tym 3D. Poszukaj nowy skład. Po 4 dni, spadaj. Dobra, czyli potrzebuję tylko serwis. Wymiana procka i ten, dobra, to sprawdźmy, jaki jest procuś. Procuś. I 3 7300 siódmej generacji. I 3 i 3 7 300. Mam na wyposażeniu. Nowe 300, no używkę, to nie będę komuś używki wstawiał, dobra. I 3 i 3 7 300, tak, dodaj do kosza. I dysk, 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 dysk. Co to masz za dysk, chłopie? A, Barracuda 1 terabajt, dobra. Barracuda. Pamięć masowa. Barracuda 1 terabajt. Do kosza. Pokaż koszyk, czyli mogę zamówić na jutro, bo to przyjdzie tamten komputer i zarazem przyjdzie część do tamtego. Dobra. No i dobra, i w takim wypadku nie ma co robić. Idziemy do domu. Koniec dnia. O, ale długo ten koniec dnia. A, bo to weekend był. Dobra. No, tu tylko nie, tylko naprawa. To jest zakurzone. Dobra, skończmy temat ten.
Na bogato. Zasilanie. No, na biało fajnie świeci to. No, świeci, świeci, bo <laughs> podłączony był do prądu i sprawdzałem, że właśnie... A, idź pan, co za części coraz gorsze chyba robią już. Dobra, szybko. Trzeba tego reanimować. To nie tylko, panie, tu trzeba wziąć spraya. No, ale taka budowa niezamknięta, <laughs> to nie ma co się dziwić, że to jest nawalone, że... O Boże, MSI. No. Nie pokazuje stanu brudności. Stan brudności. Stan zanieczyszczenia. Dobra, wypadł. I trójeczka. Tam jeszcze było walnięty dysk.
Think through each component decision. Building the ultimate PC is my vision.
No to mi zasłania.
From BIOS to apps to disk utility.
O! Ciekawe, ciąg dalszy jeszcze.
Construct this beast to the best of my ability. BIOS itself, yo, I roam my own. Customize specs are the ultimate goal. Liquid cooled from the top to the floor. Gotta keep that heat down with the power is roll.
I myk poszło. <laughs> Teraz procesor wyjęty, tam by gniazdo zakurzone, ale...
All breathing beast. It powers on fumes with the greatest of ease. Cranking up overpowered clock speeds. Next up comes the random memory.
Nie.
Yo, minimum 64 gig, invest heavily.
Pamięć masowa.
Choose a name brand, it's freaking pedigree. You'll notice the change in performance incredibly.
Yo, I got these games where I gonna store 'em?
Solid state disk full
I to jest głupie, że to nie pamięta, jaki kolor kabla było, żeby to samo sobie dołożyło, wybrało odpowiedni kabel. Czyli jak go ściągnąłem, to wiadomo, że go muszę mieć.
each component decision.
Aha.
Building the ultimate PC is my vision. From BIOS to apps to disk utilities.
Pytanie.
Construct this beast to the best of my ability. You know, great graphics don't come for free.
Nadal szybka instalacja Windows. Znaczy programowania, nie Windowsa, wróć.
Yo, I told you that the stuff is serious. Whole thing cooled with external water system.
If there were better choices, yo, I'm not the mister. Fill the case up with LEDs. Something obnoxious, red, pink, or green.
Jedną rzecz nie pamiętam.
Gotta think through each component decision. Building the ultimate PC is my vision. BIOS to apps to disk utilities.
Od H był.
Construct this beast to the best of my abilities.
Chodź, za habity, wypad z baru. Dziękuję. Hajs się należy. Pamięć RAM. Dobra. A to co? Jeszcze więcej okazji PCB. Aha, dobra. Padaj. Pomoc do wymiany procesor. Znowu? No jutro. A, no to czekaj, na chwilę jutro to damy radę. No to zamówię części i będzie dobrze. Procuś i 5 siódmej generacji. Procuś. Psuję do prockiej widzę chyba i 5. Której siódmej? 7400. I 5, 7. O Jezus, albo K czy nie? Nie, bez K. 7400. Dysk. A braku do 3 terabajt. O, chłopie, szaleje. Masowa. 3 tera. Dobra. Dobra, daj, jedziesz. Chcę zamówić nowy PC. 2 dni powypchaj się. Podrasujesz mój PC. O, i to ja rozumiem. Zamontuj chłodzenie do ulepszenia karta graficzna. Zamontuj dwie karty. Dwie karty, powiadasz, chłopie. O. Dobrze, nie ma wymagań 3D marki, bo to mnie będzie to wkurza. Trzy karty. Chłodzenie wodne AIO. Z370. Zobaczmy, Z370. To ma za wejście. Płyta główna. Z370.
No tak, oznaczeń jest milion. I teraz znajdź, która to jest prawdziwa. E-Gaming, dobra. E-Gaming. E-Gaming to jest to. Tak, E-Gaming. LGA 1151. 51. Chłodzenie. Gniazdo. No. Ale czemu są trzy różne? 1151. O bo. Nie zapamiętam, nie zwróciłem uwagi, że tak jest. No nie, już sobie. Coffee. A, do chłodzenia cieczą nie jest wymagane ten. Co to mi tu pisze? Pytanie, czy to się zmieści? Więc nie będę kupował dużego. Kupię ten małego Krakena, kupię, dobra. Do ulepszenia, karta graficzna, kup dwie karty graficzne. No dobra. A tylko czy płyta... No nie no, musi mieć chyba raczej, skoro... Gaming. Ale jest mały problem, tu nie widzę, żeby współpracowała z wieloma procesorami graficznymi. Dobra, na razie tego nie kupujemy. Dobra, chodź. Do wymiany procek. Do wymiany karta. Ule, co się te karty psują, procki, dobra. Procek AMD Ryzen 7, dobra. Głupie, że muszę zamknąć tamto okienko, nie mogę otworzyć tamtego okienka mieć. Dobra.
No i oczywiście, milion oznaczeń. H-core 18. 18x do koszyczka. Grafika, co tam mamy z grafikę? DFL. O kurde. Grafika. DFL. Dobra, są trzy sztuki oczywiście. 290. GRZ GR8 Tor. GR8 Tor. Dobra. Zaakceptuj. Tak, tak, tak. Pokaż koszyk. Milion hajsu znowu do wydania. Na następny dzień oczywiście. Nie będę czekał kolejny, bo jedna rzecz jest do wymiany natychmiast. Teraz. Aha, wszystko sprzedaliśmy. Więc leci szybko koniec dnia. Szybciutko, szybciutko, bo jeszcze dzisiaj fryzjera mam, muszę pójść. <laughs> Dobra. O matko boska, to dobrze, mam trzy stanowiska. O kurde, co za pierdzidełko. Tego jeszcze nie miałem jeszcze. Takiego tostera. <laughs> Co to jest? Serio? Tył to był, <laughs> nie przód. Ona jest szybka. No dobra. Psikadeł. Tu, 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 tu. Nie, po dłuższym czasie jak człowiek nie gra długo, tak sobie wróci do takiej gry, to się fajnie gra. Tak jest właśnie z Eurotruckiem. Mi się przeżarł, mi się strasznie przeżarł. Dlatego już też tam tej firmy prowadzę, ale nie prowadzę tej firmy mojej tam wirtualnej. Trzymałem po prostu dla zasady, trzymam. Może miała jakieś dobre statystyki miała. Grafika też dobra miała.
Poszła. Instaluj szybko. Procuś. To jest, a, to jest, dobra, przestraszyłem, że coś jest nie tak jest. Dobra. Kleks. Kurde, taki kleksik się daje. Ja tam swój nałożyłem, tyle nałożyłem, że tym bokiem wyciekło tej pasty. Tak, bardziej się zająłem tym. Ja na VR-ze sobie gram dosyć często tego kanału tak. Czekaj, coś tu brakuje. Nie, to nie. No i to pudełko, jakie duże, tyle jest trafione, tam jest napchane. Dobra. O Jezu. O co chodziło? A, to jest ten na dzisiejszy szybko. Procek. Dobra, tego wydmuchamy. I kopsiku. O Jezu, słaby, słaby ten spray coś jest. Dobra, dmuchałem tam, ale się wyrzuciło tam. Dobra, niech będzie. Ja sobie nie mogłem tego zrobić w mieszkaniu, kurde. Przecież to już to widzę, to wszystko by było zasyfiane. A czekaj. No, myślałem, że to moja budowa. Nowa, ale nie. Ale podobna kształtem. A, bo to chyba jedna dlatego. Dlatego podobna strasznie. Jak uda mi się ten komputer <laughs> wreszcie będzie działał, to oczywiście... Procent? No ja, procent. To się to wam pokażę. Gdzie jest ta dysk? Dysk, dysk. Z drugiej strony pewnie.
No tak, dysk jest z tej strony. Pamięć masowa, szybko. Kolejna barakuda, ja tych dysków mam teraz. Teoretycznie powinienem chyba oddać te dyski właścicielowi, no ale nie ma takiego wymogu w grze. Dobra, niech startuje. Nie ma budowy. Dziękuję, do widzenia. Zobaczymy, czy tamtemu się zmieszczą te dwie grafiki, co tam chciał. Łaj, za te trzy gwiazdki, te cztery gwiazdki, nie pięć. No, dobra. Tak się kurde zmieści mu grafika druga? No psikaj się, dziadu jeden. Dobra. Popatrz. Wejście na drugą kartę. To za szkaradztwo jest, czekaj. Wentylator, nie. Co tu też? Karta i karty chłodzenie wodne. Dobra. Chłodniaka ci zainstalować. Mam nadzieję, że się zmieści. Chłodzenie procka. O Boże, to jest... A. No dobra, widzę tutaj. Mieściłoby się dużo chłodzenie. Dobra. Pytanie jest do punktu. Odczep. Odczep. Da się wsadzić grafikę.
Właśnie. Dobra. Sprawdźmy, czy mamy jakieś na stanie używki. Rock Phaeton. No co za pech, mam nowe, ale nie mam takiej samej ilości. Co za pech. Dobra, a co mamy tutaj? Asus ROG 1070 GTX. Zobaczmy. 4 giga, 8 giga. Dobra. Tylko pytanko, jedna rzecz, czy czy ten Asus jest jednak kompatybilny? Chodźmy do sklep, zerknijmy. Grafiki. Asus. Asus. <laughs> Asus, dobra. Dobra. Dobra, pokaż. Wiele procesorów. Wesley. Dobra, co tu mamy? O, wychodzisz? Współpracuję. Tutaj. Dostawa na teraz. Ostatni klient na dzisiaj. Nie ma kontrolki, że nie działa, więc jest idealnie. A, jest, weszło. Weszedł mostek, jest wszystko dobra, kabelki. Start. No chłodzenie pewnie to będzie miał mniejszej mocy chłodzenie, bo no, niestety nie będę ukrywał, kupiłem najmniejszego krakena, jaki był, ale ciul. Dobra, bierzemy za nas tu, tu, zamykamy temat i kończymy odcineczek.
Odbierz, dziadu. Fła, 5 gwiazdek, dziękuję. Zamontuję nową część, bla, bla, bla. Mój komputer zaczął buczeć i zlecenie zostało błyskawicznie wykonane. Dobra. Pyk, pyk. I tym akcentem dokończył dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało i widzimy się w następnym niebawem. Pozdrawiam, ReDoX. Cześć.